Ja wiem, że od meczu już naprawdę sporo minęło, ale ja dalej nie jestem w stanie zrozumieć, jakim cudem Tarkowski nie otrzymał tutaj czerwonej kartki. Z tej perspektywy wygląda to nawet chyba <laughs> jeszcze gorzej. Dwie nogi w powietrzu. Naprawdę, nie mam pojęcia, co on miał w głowie, nie mam pojęcia, co miał w głowie Var, a no tak. Jednak wiem, co miał Var w głowie, ponieważ po meczu przyznali, że pomylili się i tu powinna być czerwona kartka. W ostatecznym rozrachunku nic to nie zmieniło. Liverpool wygrał jeden do zera, ale w pierwszej połowie przypomnijmy sobie na przykład akcję. Dobre podanie Tarkowskiego do Beto, gol na szczęście spalony. Co gdyby tam nie było spalonego? Znowu. Sędziowanie było tragiczne. Tę tezę potwierdza także starcie Darwina Nuneza z Pickfordem i naprawdę nie wiem, co Anglik tutaj robił. Na szczęście jednak trzy punkty zdobyte, naprawdę piękna bramka Diogo Joty i tylko pytanie, kiedy, a już nie czy, Liverpool zdobędzie tytuł. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie i napiszcie, dlaczego waszym zdaniem nie było czerwonej kartki, bo ja naprawdę nie mam pojęcia. A jeżeli się spodobało i nie chcielibyście przegapić więcej tego typu kontentu, to proszę, zaobserwujcie.